Słowo Boże zapisane w Psalmie 37, wersety od 3 do 6, z mocą i pocieszeniem przypomina, jak ważne jest zaufanie Panu i czynienie dobra. Jest to obietnica bezpieczeństwa i dobrobytu dla tych, którzy Mu ufają i podążają Jego drogami. Psalm ten nawołuje także nas, abyśmy odnajdywali radość i zadowolenie w Panu, gdyż On zaspokoi najgłębsze pragnienia naszych serc. Ponadto psalm zachęca nas, abyśmy powierzyli Panu wszystkie nasze zmartwienia i plany, ufając Mu, że pomoże nam we wszystkich aspektach życia. Kiedy to robimy, Boża sprawiedliwość jaśnieje w naszym życiu jak słońce w południe, ukazując światu swoją przemieniającą i odkupicielską moc. Jednak nawet mając tę cudowną obietnicę, wielu z nas, jako wierzących, staje przed wyzwaniem utrzymania intymnej społeczności z Bogiem pośród wymagań i rozproszeń codziennego życia. Łatwo jest popaść w samozadowolenie w naszych duchowych poszukiwaniach, przedkładając ziemskie czynności i zobowiązania nad szukanie oblicza Pana. Rzeczywistość jest taka, że często jesteśmy tak zajęci codziennymi obowiązkami, pracą, rodziną, osobistymi zainteresowaniami, że poświęcamy niewiele czasu na pielęgnowanie naszej relacji z Bogiem. Możemy zadowolić się szybką poranną modlitwą lub pobieżną lekturą Biblii przed snem, zamiast szczerze i żarliwie szukać Bożej obecności na co dzień. Dlatego tak ważne jest, abyśmy ustalili codzienną rutynę szukania Boga w modlitwie i medytacji nad Jego Słowem. Inspirujący wzór stanowi dla nas Psalm 5:3, w którym psalmista już od samego rana woła do Boga, przedstawiając swoje prośby i oczekując odpowiedzi Pana. Podobnie jak Dawid, musimy najpierw szukać Boga, zanim zaczniemy nasze codzienne czynności, poświęcając własne pragnienia i pragnienia, aby On mógł być centrum naszego życia. Praktyka ta jest nie tylko kwestią duchowej dyscypliny, ale także namacalnym wyrazem naszej zależności i oddania Bogu. Poświęcając własne przyjemności i pragnienia na rzecz poszukiwania obecności Boga, okazujemy Mu zaufanie i chęć naśladowania Go we wszystkich aspektach życia. Uczmy się zatem na przykładzie Dawida i psalmisty, szukając Boga całym sercem, umysłem i duszą każdego ranka. Niech poszukiwanie Bożej obecności będzie centralnym punktem naszego życia, a On niech nas uzdolni i umocni do wytrwania w modlitwie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Obyśmy zawsze pamiętali, że pomimo wymagań i rozproszeń tego życia, szukanie oblicza Pana powinno być naszym najwyższym priorytetem i największą radością.
Panie Jezu, nasz Zbawicielu i Odkupicielu, zwracam się do Ciebie z pokorą i wiarą, prosząc o Twoje przewodnictwo i łaskę, abyśmy byli stali i zdyscyplinowani w naszym życiu modlitewnym. Obdarz nas, Panie, mądrością i determinacją niezbędną do utrzymania skupienia na Tobie, nawet w obliczu codziennych wymagań i wyzwań, przed którymi stoimy. Niech Duch Święty motywuje i prowadzi nas, abyśmy najpierw szukali Twojego oblicza, zanim zaangażujemy się w jakąkolwiek inną czynność lub troskę dnia. Kiedy rozmyślamy nad Twoim słowem zawartym w Lamentacjach 3, 22-23, przypomina nam się Twoje nieskończone miłosierdzie, które jest nowe każdego ranka, i Twoja niezachwiana wierność. Niech ta prawda będzie balsamem dla naszych dusz, nieustannym źródłem nadziei i pocieszenia w obliczu przeciwności losu. Ufając Tobie, Panie, każdego dnia jesteśmy wzmacniani i odnawiani. Niech Twój Duch Święty nadal nas wzywa i przybliża nasze serca do Ciebie. Niech odnowi w nas odnowiony zapał i pasję dla Twojego Królestwa, abyśmy byli żywymi świadkami Twojej miłości i Twojej łaski. Niech płomień Twojej miłości płonie w naszych sercach, trawiąc wszystko, co nie pochodzi od Ciebie i pobudzając nas do coraz większego poszukiwania Twojej woli i Twojej obecności. Panie, w chwilach zmęczenia i zniechęcenia jesteś naszą siłą i ucieczką. W chwilach udręki i zwątpienia Ty jesteś naszą nadzieją i pocieszeniem. Kiedy zapraszasz nas w Ewangelii Mateusza godzina 11:28, abyśmy zrzucili nasze troski na Ciebie, proszę, abyś uwolnił nas od wszelkiej negatywności i napełnił nas pełnią Twojego Ducha Świętego. Niech Twoja obecność, Panie, będzie światłem, które kieruje naszymi krokami i miłością, która wypełnia nasze serca. Tobie, Panie, wszelka chwała, cześć i uwielbienie. Dziękujemy za wysłuchanie tej modlitwy i za to, że zawsze jesteście przy nas. W imię Jezusa modlimy się i wierzymy. Amen. W Psalmie 5:3 czytamy: Od rana usłysz mój głos, Panie, każdego ranka zanoszę do Ciebie moją modlitwę i wyczekuję. Obyśmy podążali za tym przykładem, każdego ranka zanosząc do Ciebie nasze prośby, przygotowując nasze serca na modlitwę i czujność, z radością oczekując Twojej odpowiedzi. Dzięki Twojemu miłosierdziu każdego ranka odnawiamy się, a Twoja wierność jest wielka. Obyśmy ufali Tobie i czynili dobro, żyjąc w bezpieczeństwie i dobrobycie. Niech nasza radość będzie w Tobie, Panie, abyśmy mogli doświadczyć pełni Twojej obecności w naszym życiu.
Niech nasza sprawiedliwość jaśnieje jak świt, a nasza sprawa będzie broniona jak słońce w południe. Niech Twój pokój i Twoja łaska będą z nami przez wszystkie dni naszego życia. Amen. Odkryj przemianę, jaką błogosławiona poranna modlitwa może wnieść w Twój dzień. Subskrybuj mój kanał YouTube już teraz i rozpoczynaj każdy poranek inspirującym i pełnym mocy przesłaniem wiary. Niech światło modlitwy oświetli Twoją drogę i da siłę do stawiania czoła codziennym wyzwaniom. Dołącz do społeczności ludzi poszukujących wewnętrznego spokoju i duchowego połączenia. Zarejestruj się już dziś i zrób pierwszy krok w kierunku bardziej błogosławionego życia. Twoja subskrypcja jest bardzo ważna, abyśmy mogli nadal dostarczać boskie inspiracje większej liczbie ludzi na całym świecie, a dzięki Twojemu wkładowi dotrzemy do większej liczby osób. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia następnego ranka.